Tego centrum. Będzie to miejsce dla trzydziestu osób z niepełnosprawnościami. dwadzieścia dwie osoby będą przy-, przychodziły tutaj na zajęcia dzienne, osiem osób będzie tutaj na pobycie całodobowym. Zapewniamy naszym mieszkańcom, mieszkańcom, tak będziemy nazywać osoby z niepełnosprawnościami, które tutaj będą mieszkały i przebywały, bo chcemy, żeby to był dla nich dom, żeby czuli się tutaj jak w domu, żeby czuli się tu swobodnie i żeby byli tutaj szczęśliwi.
Cztery. Nie.
Usłyszeć, jeżeli można, panie zastępco prezydenta, usłyszeć informację, czy to postępowanie unieważnione zostało już ponownie e, ogłoszone i czy jeżeli ono zostanie rozstrzygnięte pozytywnie, to e, czy możemy jako tutaj Rada e, rozumieć, że zostanie ono wykonane e, przed rozpoczęciem roku szkolnego?
Panie Przewodniczący, dziewiętnastego kwietnia mamy otwarcie tego kolejnego przetargu. Dziękuję bardzo.
I jeżeli ono będzie pozytywne, zakładając teoretycznie teraz, to realizacja tego zadania zostanie ukończona przed rozpoczęciem roku, tak czy nie?
Tak jak powiedziałem w pierwszej części wypowiedzi, jest to zaplanowane w ten sposób, aby prace były wykonywane w okresie wakacyjnym. Na dzisiaj spokojnie ten termin, zgodnie z tym, co przed chwilą powiedziałem, dziewiętnastego kwietnia otwarcie ofert jest do zrealizowania.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Czy są jeszcze jakieś pytania, uwagi odnośnie projektu uchwały? Nie widzę. W takim razie bardzo proszę Biuro Rady o przygotowanie głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki do góry i wciśnięcie przycisku. Kto jest przeciwny, kto wstrzymał się od głosu? Uchwała została przyjęta jednogłośnie siedemnastoma głosami za. Dziękuję.
Na pacyfikację Powstania Warszawskiego.
Ten z prawej w mundurze S S jest zapewne wielu z Państwa dobrze znany. Jest to S S Gruppenführer Reinefarth, dowódca grupy pacyfikacyjnej odpowiedzialnej między innymi za rzeź Woli, za rzeź Ochoty, za pacyfikację miasta, zwłaszcza Śródmieścia i Starego Miasta w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Powszechnie znany zbrodniarz, człowiek, który w rozmowie telefonicznej powiedział, że nie wie do końca, co ma robić na Woli, bo ma więcej jeńców niż amunicji. I jest to S S-man, e, wówczas dowódca niemieckiej policji w kraju Warty, a więc na okupowanej Wielkopolsce, który bezpośrednio od Heinricha Himmlera, dowódcy niemieckiej policji, otrzymał polecenie spacyfikowania Warszawy. Ale ta rozmowa telefoniczna, którą czwartego, przepraszam, piątego sierpnia czterdziestego czwartego roku odbywał Reinefarth, no, była do kogoś adresowana. Była adresowana do drugiej osoby na tym zdjęciu, to jest generał wojsk pancernych, a więc generał trzygwiazdkowy Nicolas von Vormann, dowódca niemieckiej dziewiątej Armii. E, I żaden z nich nigdy nie został pociągnięty do odpowiedzialności za powstanie warszawskie.